Czy nowo odkryta rzadka forma limfocytów pomoże w walce z czerniakiem? Nowo odkryta forma limfocytów ILC2 odgrywa kluczową rolę w obronie przeciwko komórkom nowotworowym czerniaka. Udowodnili to naukowcy z zespołu dr Marka Wagnera z Centrum Medycyny Integracyjnej w Yokohamie, należącego do Instytutu Badawczego Riken. Naukowcy z Japońskiego Instytutu Badawczego Riken wykazali, że nowo odkryta rodzina komórek układu odpornościowego, wrodzone komórki limfoidalne typu 2, odgrywa ważną rolę w obronie przeciwko komórkom nowotworowym czerniaka. Ustalenia badaczy z najbardziej renomowanej japońskiej instytucji naukowej mogą stanowić podstawę dla stworzenia nowych metod leczenia czerniaka z wykorzystaniem elementów układu odpornościowego. Odkrycie zostało opublikowane na łamach prestiżowego czasopisma Cell Reports. O publikacji poinformował główny autor badań, dr Marek Wagner z należącego do Instytutu Badawczego Riken Centrum Medycyny Integracyjnej w Yokohamie. Czerniak jest nowotworem skóry o dużej złośliwości ze względu na agresywny wzrost, wczesne i liczne przerzuty, oraz stosunkowo wysoką oporność na leczenie. W Polsce zachorowalność na czerniaka charakteryzuje się największą dynamiką wzrostu wśród nowotworów, a umieralność jest 20% wyższa niż przeciętna dla Unii Europejskiej. Brak wiedzy na temat profilaktyki oraz późna wykrywalność czerniaka stanowią jedną z przyczyn tego stanu rzeczy. W ostatnich latach największą nadzieję dla pacjentów z zaawansowanym czerniakiem stanowi immunoterapia, która działa nie na komórki nowotworowe, lecz na układ odpornościowy pacjenta, aktywując go do walki z nowotworem. Naukowcy z Riken udowodnili, że ILC2, nowo odkryta forma limfocytów, odgrywa kluczową rolę w obronie przeciwko komórkom nowotworowym czerniaka. Chociaż wrodzone komórki limfoidalne nie mają receptorów komórek T i B, ani markerów, które są typowe dla limfocytów, stanowią one istotną część wrodzonego układu odpornościowego, broniąc przeciwko zakażeniom bakteryjnym, wirusowym, grzybiczym oraz pasożytniczym, a także współtworząc tkankę limfoidalną. Błony śluzowe układu pokarmowego, oddechowego oraz skóra są szczególnie wzbogacone we wrodzone komórki limfoidalne.
W oparciu o rodzaj wydzielanych cząsteczek sygnałowych oraz profil czynników transkrypcyjnych, wrodzone komórki limfoidalne zostały podzielone na trzy podgrupy I, L, C, 1, I, L, C, 2 i I, L, C, 3. W naszych badaniach szczegółowo zbadaliśmy rolę I, L, C, 2 w rozwoju czerniaka, tłumaczy główny autor badań dr Marek Wagner z należącego do Instytutu Badawczego Riken Centrum Medycyny Integracyjnej w Yokohamie. Wykazaliśmy, iż I, L, C, 2 aktywowane cząsteczką sygnałową I, L, 3, 3 hamują wzrost guza nowotworowego poprzez produkcję I, L, 5 w celu rekrutacji eozynofili do guza. W guzie nowotworowym eozynofile wytwarzają mediatory uczestniczące w procesie zabijania komórek nowotworowych. Wraz ze wzrostem guza nowotworowego zaobserwowaliśmy jednakże drastyczny spadek liczby I, L, C, 2, a w bardziej rozwiniętych guzach nawet ich brak, wyjaśnia dr Wagner. Naukowcy byli w stanie wykazać, iż komórki nowotworowe hamują funkcjonowanie I, L, C, 2 w guzie nowotworowym poprzez nadmierną akumulację kwasu mlekowego, który stanowi produkt metabolizmu komórek nowotworowych. Kiedy zmniejszyliśmy ekspresję genu kodującego enzym odpowiedzialny za produkcję kwasu mlekowego w komórkach nowotworowych, zwiększyła się liczba I, L, C, 2 w guzie nowotworowym, a rozwój samego guza uległ zahamowaniu, tłumaczy dr Wagner. Celem dalszych badań naukowców jest znalezienie bezpiecznych metod zwiększania liczby I, L, C, 2 w guzie nowotworowym w ukierunkowany sposób, a także zbadanie roli I, L, C, 2 w innych rodzajach nowotworów. PAP Nauka w Polsce.